Hej, dzieciaki, to ja, myszka Miki. Czy chcecie odwiedzić mój klubik? W takim razie zapraszam. Chodźcie za mną. O mało nie zapomniałem. Żeby klub się pojawił, trzeba wypowiedzieć magiczne słowa. Chocki, klocki, myszka, Miki. Teraz razem. Chocki, klocki, myszka, Miki!
W klubie myszki Miki, Miki wita was.
To ja!
W klubie myszki Miki, miło płynie czas.
Zaglądajcie do klubu, nuda tam nie grozi wam. Zaglądajcie do klubu.
Oto Donald, Daisy, Goofy,
Tutaj!
Cześć!
Pluto, Mini, Miki!
Tak jest!
Zaglądajcie do klubu, nuda tam nie grozi wam.
W klubie myszki Miki, znów wesoło nam.
Klub Przyjaciół Myszki Miki Plus! <laughs> Szczeniaczek Pluto. Hejka, dzieciaki! Witajcie w naszym klubie! Dzisiaj mam dla was naprawdę odlotową niespodziankę. A możesz ją podać, pomagałku? <laughs> A, zdaje się, że ktoś przyszedł.
Cześć, chłopaki, jak się macie? Uuu, co to za pudełko?
Hejka, przyjaciele! <laughs> O, w tym pudle są rzeczy Pluto z czasów, kiedy był szczeniaczkiem.
O!
Dzięki, pomagałku. <laughs> Jest tu jego malutka obróżka, jego pierwsza zabawka.
I? O, ja nie mogę! <laughs> Zobaczcie, jakie słodkie! Zdjęcie naszego Pluto, kiedy był jeszcze takim malutkim szkrabem.
Rety, fajnie byłoby zobaczyć Pluto jako szczeniaczka.
A ja mam wynalazek, który to umożliwi. I co ty na to, Miki?
O! <laughs> Jestem Mini, profesorze Van Drake. Czyżbyś zapomniał?
No oczywiście, że ty to, Mini. <laughs> Ho, ho, ho. Nie zapomniałem, kim jesteś, ale nie wziąłem moich ulubionych okularów. Chyba zostawiłem je w laboratorium albo gdzieś, a bez nich dobrze nie widzę. A oto one właśnie tak wyglądają. Ale wracając, akurat dzisiaj ukończyłem najnowszy wynalazek.
To Tyci Bobo odmładzacz.
Ojejku!
Patent zastrzeżony. To urządzenie zamieni każdego w milusińskiego bobasa, a ciebie, Pluto, w milusińskiego malutkiego szczeniaczka.
Hej, Pluto, chciałbyś znowu być szczeniaczkiem? Tak, wiesz, na chwilkę. Jak działa Tyci Bobo odmładzacz, profesorze?
Bierzesz swoją ulubioną rzecz z czasów, kiedy byłeś dzidziusiem, jakąś zabawkę czy coś takiego, i wkładasz ją do tego naczynia. Gdy naciśniesz przycisk, zmienisz się w milusińskiego bobasa.
<laughs> Którą z tych rzeczy najbardziej lubiłeś, gdy byłeś szczeniaczkiem? Obroże? <laughs> Doskonale, piesku!
Świetnie! Zaczynamy! A teraz powiedz szczeniak!
O!
Pluto stał się szczeniaczkiem!
<laughs>
Czyli się udało, tak? Ha, ha! Bo wiecie, nie widzę zbyt wyraźnie bez moich ulubionych okularów. O tak! Przeuroczy!
O, wynalazek zadziałał! Kto jest słodkim szczeniaczkiem? Ty, Pluto!
O, słodki ptysiu! Co za słodziak! O!
No wiem, prawda, że szczeniaczek Pluto jest przecudowny?
Malutki Pluto, ale z ciebie cudo.
Oczka wielkie masz, czarny tyci, tyci nos, jesteś słodziak, że ho, ho, o!
Malutki Pluto, ale z ciebie cudo.
Jak taki mały smyk robi wielkie psik, z frajdy nogi skaczą mi.
To słodkie cudo. Mały Pluto.
Hał, hał!
A jak nasz Pluto zmienił się w szczeniaczka?
Pozwólcie, że zademonstruję, dobrze? To mój Tyci Bobo odmładzacz. Wrzucamy tu jakiś ulubiony przedmiot z czasów, gdy byliśmy bardzo mali. Jak na przykład moją pierwszą mini tablicę. Potem kierujemy obiektyw w stronę osoby, którą chcemy zmienić w jej dziecięcą wersję. Otóż ja, profesor von Drake, wcale nie chcę wracać do dzieciństwa. Dlatego skieruję urządzenie w przeciwną stronę.
A, profesorze!
Tak, to ja. Następnie naciskamy ten przycisk.
Chwila! Obróciłeś to do siebie!
O, hejka, Dzidziu von Drake. <laughs> Wiesz może, co zrobić, żebyś znów stał się duży?
Och, kwak! Nikt tu nie mówi po gagagugańsku.
Ojejuś, musimy znaleźć sposób, żeby przywrócić im dawną postać. Nie mogą pozostać bobasami.
Pomożecie nam odmienić szczeniaczka Pluto i Dzidziusia von Drake'a? Naprawdę? Ale super! Chodźmy po mysi sprzęt! My się raz, my się dwa, my się trzy! My się bierzmy za ten sprzęt, łap i ty! Bo się znajdzie na największy problem rada! Pomóc w tym może nam mysi składak! Pomóc w tym może nam mysi składak! Och, Cosiek, zaczynaj działanie! <laughs> Pokaż mysi sprzęt, mamy zadanie! Chocki! Klocki! Mysi składak! Mysi sprzęt! Mysi sprzęt! Mysi sprzęt! Mamy tu ręczny odkurzacz. Jest nieduży i można go wszędzie zabrać.
Latarkę. Ładniusia.
I tajemniczego nieznajomka.
To tajemniczy ktoś, kto potem nam pomoże. Cosiek sprzęty ma i nam je da. O każdej porze Cosiek pomoże. On jest tu dla mnie, dla ciebie. <laughs> I zawsze nam pomoże w potrzebie. Zawsze nam pomoże w potrzebie. Skoro już mamy nasze mysie sprzęty, możemy odmienić szczeniaczka Pluto i Dzidzie von Drake'a, żeby byli tacy jak dawniej. Tylko jak konkretnie mamy to zrobić?
O, mam pomysł! Skoro dziecięce rzeczy zamieniły Pluto i profesora von Drake'a w dzidziusie, to może przedmioty, które lubili, jak byli duzi, pomogą ich odmienić.
Tak! Pamiętacie, profesor mówił, że zostawił w laboratorium ulubione okulary.
A ulubiona zabawka Pluto pewnie została w jego budzie.
W porządeczku! Musimy szybko przynieść te przedmioty i zadziałać! Och, kwak! Śpieszmy się, bo Dzidzia von Drake zepsuje niespodziankową dźwignię!
Ojejuś! Przydałby nam się wózek do wożenia tych dwóch słodziaków.
Zajrzyjmy do klubowego schowka.
Za ciemno, żeby coś zobaczyć.
Przyda nam się coś, co pomoże oświetlić schowek. Nie obędzie się bez mysiego sprzętu. Zawołajcie ze mną. Ej, Cosiek!
Ej, Cosiek!
Popatrzmy. Mamy tu ręczny odkurzacz, skoczek pogo, latarkę i tajemniczego nieznajomka. Który z mysich sprzętów pomoże nam oświetlić schowek?
Latarka! Świetny wybór!
Uszami rusz i znikaj już! O rety, mamy tu niezły bałagan.
Zaraz, a to co?
To jest wózek!
Pa, pomagałku, pora zająć się naszymi przyjaciółmi.
Może Pluto wyczuł ulubioną rzecz?
O, co tam masz? To twoja ulubiona zabawka? <laughs>
<laughs> Całkiem spora ta zabawka, jak na takiego małego szczeniaczka.
Pewnie bawił się nią, kiedy był duży. Możemy ją wykorzystać w odmładzaczu, żeby przywrócić mu dawną postać.
Świetny pomysł, Daisy.
O, co za pech! Musimy ją ściągnąć, bo bez niej nie przywrócimy dorosłej wersji Pluto. Za wysoko, żeby się wdrapać.
Myślę, że mysi sprzęt pomoże nam zdjąć zabawkę. Zawołajcie! Ej, Cosiek! Ej, Cosiek!
Ej, Cosiek!
Został nam jeszcze ręczny odkurzacz, skoczek pogo i tajemniczy nieznajomek. Który z mysich sprzętów pomoże nam zdjąć zabawkę z gałęzi drzewa?
Świetny wybór! Użyjemy skoczka Pogo, żeby wysoko się odbić i dosięgnąć do zabawki Pluto.
Uszami rusz i znikaj już! Dasz radę, Donald! Zawołajmy wszyscy razem! Skok! Skok! Super skok! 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 Super skok! Dobra robota! Dzięki, Donald! Teraz zmieńmy szczeniaczka Pluto z powrotem w dorosłego psiaka. Jesteś gotowy, mój mały? Zaczynamy! Haha! Witaj z powrotem, duży psie Pluto! <laughs> A, też za tobą tęskniłem.
Pluto znowu jest dużym psem. Teraz jeszcze musimy odmienić dzidziusia von Drake'a. Do tego potrzeba ulubionych okularów profesora.
Ruszajmy do laboratorium!
O nie! Co się stało dzidziusiu von Drake?
Chcesz się napić wody?
Wiem, co mu się spodoba.
<laughs> Twoje śmieszne miny rozbawiły dzidziusia.
O, głośny hałas go przestraszył. Chodź na rączki, malutki. O, kiedy dzidziuś ziewa, znaczy, że jest śpiący. Zaśpiewać ci kołysankę? Gdy wtulam się, by móc smacznie spać, lecz sen wciąż omija mnie. Co zrobić wiem, stado owiec mam, liczyć zaczynam je. Licz jedna, druga, trzecia, hop, siódma owca, dzieci śnią. Jedna, druga, śpi, słodko śpi, oczka zmruż, owce też śpią. Jedna, druga, trzecia, śpią.
Pamiętacie? Mamy iść do laboratorium profesora po jego ulubione okulary. Ale musimy być cicho, żeby nie obudzić Dzidzi von Drake'a. Chodźcie za mną, na paluszkach. Cicho na paluszkach, cicho na paluszkach. Jesteśmy! Drzwi są zamknięte na zamek. Potrzebny nam jakiś mysi sprzęt, żeby go otworzyć. Szepczcie razem ze mną. Ej, Cosiek!
Ej, Cosiek!
Został nam jeszcze ręczny odkurzacz i tajemniczy nieznajomek. Który z mysich sprzętów pomoże nam otworzyć drzwi? Nie jestem pewien, czy przyda się do tego odkurzacz. Więc zaprośmy tajemniczego nieznajomka. Dzisiejszy tajemniczy nieznajomek to ślusarz Goofy. Ma pełno różnych kluczy. Może którymś z nich da się otworzyć drzwi do laboratorium.
Siemaneczko, moi drodzy! Hejka, Pluto!
Możesz nam pomóc, ślusarzu Goofy? Chcemy się dostać do laboratorium profesora.
No pewnie, ale dlaczego wszyscy tak cicho mówicie? Żeby nie zbudzić drzwi?
Nie, ale żeby nie zbudzić Dzidzi.
O, jaki słodziak! No to sprawdźmy, który klucz pasuje do tych drzwi. Wygląda na to, że kluczyk z niebieską gwiazdą. Zobaczmy. Hu, hu. Czy ten klucz otworzy drzwi? Nie, nie jest niebieski i nie ma kształtu gwiazdy. To może nada się ten? Czy ten klucz otworzy nam drzwi? Nie. Racja, ma kształt gwiazdy, ale jest różowiutki. Potrzebny nam niebieski w kształcie gwiazdy. Takiego szukajmy. No a co powiecie na ten? I świetnie! Gwiazda w kolorze niebieskim. Idealnie pasuje do zamka. Super, otwierajmy drzwi.
Udało się!
Hurra! Donald! Ups. O, cichutko, dzieciu von Drake. Idziemy. Patrz, twoje laboratorium.
Dzięki za pomoc, ślusarzu Goofy.
Nie ma za co. Do zobaczyska.
Do następnego.
Musimy znaleźć okulary profesora.
Pomyślmy, gdzie profesor mógł zostawić ulubione okulary? O rety! Nie podoba mi się ten duży czerwony przycisk.
Uwaga! Nie dajmy mu tego dotknąć!
Rety, kryć się! Uff! <laughs> To było tylko konfetti.
O, stokrotki! Teraz to już na pewno nie znajdziemy ulubionych okularów profesora przez ten bałagan.
Potrzebne nam coś, czym można sprzątnąć konfetti.
Ej,
Pozostał nam już tylko jeden mysi sprzęt, czyli ręczny odkurzacz. Jak myślicie, czy odkurzacz pomoże sprzątnąć konfetti? No pewnie!
Odkurzacz potrafi wciągnąć rozsypane rzeczy.
Wykorzystaliśmy wszystkie mysie sprzęty. Bardzo ci dziękujemy! A teraz do sprzątania! No i już jest idealnie czysto.
Patrzcie, to przecież okulary profesora!
Jesteś gotów, malutki? Zaczynamy!
Juhu! <laughs> No nie do wiary! Serdecznie dziękuję, moi drodzy. Wiecie, <laughs> nie zamierzałem się zmienić w profesora Ludwiga von Bobasa, ale tak między nami zabawnie było raczkować na czworaka po wszystkich kątach.
Nie ma za co, profesorze. Powiedz, do czego właściwie służy ten czerwony przycisk?
O, to jest mój uroczystościowy przycisk. Używam go zawsze wtedy, kiedy chcę uczcić coś wspaniałego. Jak na przykład nowy wynalazek, albo to, że zmieniłem się z Bobasa z powrotem w wielkiego profesora Ludwiga.
<laughs> Ojej, przyjaciele! Dzięki, że pomogliście nam odmienić szczeniaczka Pluto i dzidziusia von Drake'a. Znów są duzi jak przedtem. Nie poradzilibyśmy sobie bez was. <laughs> A teraz wszyscy wstańcie i zatańczmy nasz ulubiony mysi taniec!
Hej ho! Hej ho! Hej ho, hej ho, nie trudne jest to, kto uszy ma, piosenkę zna, z nią problem się rozwiązać da. Hej ho, hej ho, już biega ci co?
Moi drodzy, przeżyliśmy dziś razem niesamowitą bobasową przygodę. Co za wspaniały dzień!
O tak, o tak, już wiesz co i jak, idzie nowy dzień, nie ociągaj się, więc bez dwóch zdań na nogach stań. O tak, o tak, już wiesz co i jak, o tak, o tak, już wiesz co i jak. Mówimy wam pa, miłego dnia, dziś myszka Miki żegna was.
To ja!
Zobaczymy się nie
Ach, dzięki, że wpadliście!